Witam, Piotr Solski z tej strony. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak dołączyć do naszego formularza do zapisów do autorespondera, jak dołączyć politykę prywatności. Jest to o tyle istotne, że jeśli będziemy chcieli kiedyś skorzystać z Google AdWords, wówczas Google nieraz wymaga polityki prywatności. Dobrze jest po prostu mieć taką możliwość. Pokażę, jak, zanim stworzymy własną politykę prywatności, jak można czasowo korzystać z polityki prywatności w panelu ff24.eu. Wchodzimy na nasz panel autorespondera, tak? Form code. Pobieramy standardowo small form code, continue, continue i otrzymujemy tu kod Ctrl A, Ctrl C. Ja lubię takie dane przechowywać niekoniecznie na swoim komputerze, natomiast w docsach Google'ach, tak? Otwórz nowy dokument. Wklejamy. Ctrl V, tą przestrzeń możemy pustą usunąć, tak? Tutaj first name, imię, email address, zostawiamy e-mail, wiadomo, o co chodzi. Tą część od subscribe by do BR możemy usunąć. Aha, i teraz tu jeszcze, gdzie jest subscribe, piszemy polską nazwę, tak? Na przykład zapisuję się, tak? Mamy formularz do zapisywania bez polityki prywatności. Żeby skorzystać z polityki prywatności, żeby tutaj to dorzucić, dorzucamy taki oto kod. W tym momencie, jeśli klient się zapisze, a będzie chciał sprawdzić politykę prywatności, zostanie przeniesiony na politykę prywatności panelu ff24.eu. Tyle na dzisiaj.